I witajcie, pierwszy dzień bez burzy. 18 lipca dzisiaj. Nagram wam coś i krupówek, bo więcej ludzi się trochę pokazało. Także wam pokażę, ile ludzi jest na mieście na szybko, żebyście se zobaczyli. Tu jest dość dobry kebab. Jakby ktoś chciał. Ja tam bardziej lubię bar mleczny, tam se chodzę. Nagrałem wam vloga. Dzisiaj jadłem placek po zbójnicku. To będzie taki krótki vlog osobno. Tu jest przejście podziemne. Tu jest nawet biletomat, jakby ktoś chciał PKL-u. Także troszeczkę ludzi jest więcej. 18 lipca. Ale dobrze, że te burze przeszły, że dzisiaj burzy nie było. To jest pięknie. No. Tu jest fajna restauracja Czarne Stawy i tu muzyka zawsze na żywo. A tu, jak ktoś narzeka, że jest drogo,
Jak pani chciała na wynos zapalać? Na wynos, na wynos.
Bo my razem, my razem.
Razem.
Tak, tak.
Bo dla pana gra, więc.
Ona głucha jak coś.
My tak samo. Niedosłysząca. Musi pani zrozumieć.
Na migi, na migi musi pani. Bez sosu, tak?
Także tak wygląda Zakopane 18 lipca. Macie jakieś pytania, piszcie. Wiadomo, każdemu odpowiadać nie będzie. Jedni mogą narzekać, drudzy mogą się cieszyć, że jest jak jest. No ale co wam powiem. Inflacja robi swoje i różni turyści przyjeżdżają. Ale jak nie pada, to nawet troszeczkę ludzi mniej dzisiaj widzę, bo poszli w góry. Wczoraj chyba było więcej ludzi, ale też była burza wczoraj. Tutaj był zawsze dobry pstrąg. Dawno nie byłem, to nie wiem, jak jest teraz. Tu kiedyś był Subway, Subwaya już nie ma. No ale jest teraz browar górski. No. Także jesteśmy na Krupówkach. No i czym wyżej, tym więcej ludzi. Tym więcej ludzi. No, ale jest spoko, no. Nie ma jeszcze jakichś nie wiadomo jakich tłumów, ale coś ludzi się pokazało. Także zapraszam Was do subskrypcji kanału. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, napiszcie jakiś komentarz, to wam coś jeszcze nagram fajnego. Jak się mi uda, no nie?
Ulica Sławomira Cynka.
Takiego dostanie trochę sianka do jedzenia.
Będzie pan. Cześć. Także pani zbiera, zawsze można coś rzucić na studia. Jak mnie ktoś rozpozna na Krupówkach, no to można przybić pionę, napisać komentarz, bo akurat już kogoś spotkałem, także pozdrawiam. Pozdrawiam tą osobę, bo szybko szedłem i nie było czasu. Nie było czasu przybić pionki. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich, co spotykam, albo kogoś, kto mnie widział. No i tyle. Tu jest McDonald's i jesteśmy tak jakby na środku Krupówek. Tu macie Steak Chałupę, kultowa restauracja, polecam. A tu jest Kolorowa. Też kultowa restauracja i też polecam. Bardzo długo na rynku te restauracje.
A tu jest jeszcze owczarnia, ale to taki typowo grill. Typowo grill. Baranina i tak dalej. No i tak przychmurzony jest cały czas, ale dzisiaj nie ma burzy. I to jest duży plus, bo te burze takie gwałtowne były z gradem. Powiem wam, że to nie są żarty. Tak w ogóle to od nas 20 metrów piorun strzelił w drzewo. No powiem wam, że to nie są żarty burze, także nie polecam nikomu chodzić w góry, jak są burze. Lepiej nie ryzykować.
Nazywają